Tablica została zdjęta, znajduje się w tej chwili na bazie Z U K U. Tablica, która, na którą, na której zdjęcie uzyskaliśmy zgodę wojewody pomorskiego. Przypomnę, że w zeszłym roku w maju wystąpiliśmy do wojewody z zapytaniem, co zrobić z tą mogiłą, która właśnie tam się znajduje, z tymi pochowanymi szczątkami żołnierzy i w ogóle z pomnikiem, który stoi. Pod koniec roku uzyskaliśmy informację, że wojewoda wystąpił czy przekazał moją prośbę do, do Warszawy, do Ministerstwa Kultury. Czekaliśmy na stanowisko ministra kultury i w lutym, czyli można powiedzieć na dniach, Ministerstwo Kultury odpowiedziało nam, że, przeczytam, o negatywnym stanowisku ministra kultury i dziedzictwa narodowego w sprawie przeniesienia mogiły w inne miejsce. Czy ministerstwo nie wyraża zgody na to, żeby ten, tą, tę mogiłę ruszać i przenosić? Dlaczego? Dlatego, że powołuje się na konieczność zmiany przepisów dotyczących grobów i cmentarzy wojennych, czyli przepisów międzynarodowych, a w tym momencie dwustronnych polsko-rosyjskich. Umowa na ten temat obowiązuje z Rosją od dziewięćdziesiątego czwartego roku i widać, że są pewne chyba problemy formalno-prawne, żeby tę umowę ruszyć. Bez zmiany umowy ja mam związane ręce. Jednocześnie w tym samym piśmie Urząd Wojewódzki zasugerował, żeby tablicę właśnie tą dwujęzyczną zdjąć, co, jak już powiedziałem wcześniej, nastąpiło. Dla mnie na ten moment temat tego pomnika, miejsca pochówku jest tematem zamkniętym. Dopóki nie nastąpią zmiany prawne na wysokości rządu R P Rosja, praktycznie nic nie mogę zrobić.